Teraz obliczyliśmy I1, będę pisał tu I1 w formie trygonometrycznej, nam potrzebne. I teraz możemy obliczyć, używając dzielnik prądu. Pamiętajcie, ja mogę powtarzać jeszcze raz dzielnik prądu, jeżeli mamy dwie impedancje równoległe Z1, Z2. Znając ten prąd I, możemy obliczyć I1 i I2 w funkcji Z1 i Z2 lub I1 w funkcji I. I1 to jest Z2 podzielić przez sumę tych impedancji razy I całkowity, a I2 to jest Z1 przez Z1 plus Z2 razy I. I to mamy taki układ tu. Chcemy obliczyć, mogę nazywać to prąd, który płynie tu, to nie jest to, to jest ten oryginał, mamy I6, teraz nazywam to I', I2' może, I' i ten prąd, który płynie tu, to jest I2'. To znaczy tu mamy Z5', to prąd, który płynie tu, to jest I', to jest I2', a Z1 to jest dokładny, to jest Z2 równoległy Z7' i równoległy jeszcze szeregowo Z3 i szeregowo z tych dwóch, które są równoległe. To jest to. Ten Z to jest to. To obliczyliśmy. Ile było? Ile było to? To jest to, to plus to, to jest dokładnie, to jest 17, 31 i 41,32. Algebraiczny to jest 13 plus J 11,43. Teraz aplikujemy. Nam potrzebne I2', bo z tym możemy obliczyć I2 i I3. I2' to jest I1, który płynie tu. I2' to jest I Z5' w funkcji I1, Z5' plus tych dokładnie Z3 równoległy Z6' plus Z2 równoległe Z7 prym. Dobrze, tak piszemy i to jest I1. Tu obliczyliśmy, to jest to. Dobrze. Z5 prym zostawimy w formie wykładniczej 30,06 86,2 i to jest, zostawimy w formie algebraicznej Z5 prym, jak w formie to jest 2 plus J 30, tak, i to jest 13 plus J 11,43 i razy I1, który jest 10,02 i minus 53 stopni. I teraz to jest 15, tak? 15 plus J 41,43. Piszemy tu 15 plus J 41, 41, 43. Dobrze, będziemy mieli ten I to w formie wykładniczej. Zobaczymy, obliczymy, czy obliczyłem, czy nie. Dolny. Czy obliczyłem? Dobrze, lepiej obliczyć jeszcze raz. Mam nadzieję, że 15 do kwadratu plus 41, 43 do kwadratu i to jest 44,06. Argument będzie 41,43 podzielić przez 15, arctangens to jest 70,1, to jest 30,06, 8, 6, 2 i 1 to jest 10, 0, 2 minus 53 i 2 prym to jest to razy to, to jest 70 minus 86, 86,2 minus 53 i minus 70,1 to jest minus 36,9, a to razy to podzielić przez to 30,06 razy 10,02 to jest tyle, podzielić przez 44,06 to jest 6, 8, 3, 6 amper. Czy dobrze obliczyłem ten I? I 2 prym. I 2 prym, tak. Tak. No dobrze, dokładnie jest obliczony. <clears throat> Obliczyliśmy ten prąd, który płynie tu, to jest I2 prym, to jest 6, 8, 36, argument minus 36, 9 amper. Obliczyliśmy prąd, który płynie tu i teraz możemy obliczyć I2. To jest Z7 prym podzielić przez Z2 plus Z7 prym razy I2, a I3 razy I2 prym, przepraszam, i to jest Z6 prym podzielić przez Z3 plus Z6 prym razy I2 prym. To znaczy możemy obliczyć I2, I3. Wam dam wynik. Wynik tu będzie, przepraszam, możecie spróbować sami. To jest w formie wykładniczej. To jest 4, 4, 24 minus 56, 44. W formie algebraicznej piszę tu, to jest 2, 4, 4, 5 minus J 3, 6, 8, 6 amper. Piszę tu i 2 to jest 2, 4, 4, 5 minus, minus, minus J 3, 6, 8, 6 amper lub 4, 4, 24 minus 56, 44 amper. Tu będzie i 3, gdzie ja obliczyłem i 3.
I2 obliczyliśmy. I3, tak, I3 to jest to. Piszę wynik I3 to jest 0,67 minus 4, 7, 7, 5. W formie wykładniczej 4, 8, 2 i minus 8, 2 stopni. Dobrze, obliczyliśmy I1, I3. Możemy obliczyć teraz, jest łatwiejsze, możemy obliczyć I, który płynie teraz ten układ oryginału. Potrzebne teraz, to niepotrzebne teraz. I teraz możemy obliczyć prąd, który płynie w gwiazdkę. To jest I6. I6 to jest I1 minus I2. Prawo Kirchhoffa. I1 mamy w formie, potrzebne w formie algebraicznej, gdzie jest I1. To jest 6, 0, 16 minus J 8,013. To znaczy będziemy mieli 6, 0, 16 minus J 8, 0, 13 minus I2 minus 4, minus 2, 45 plus J 3, 6, 8, 6. Piszę wynik I6 to jest to minus to. I6, gdzie obliczyłem I6? Przepraszam. I6, tak. Tu jest to. To jest 3, 57 minus J 4,326. W formie wykładniczej to jest 5, 6, 1 minus 50, 4, 6 stopni w amperach. Piszemy tu, to jest 5, 6, 1 minus 50, 46 amper, amper, amper. I w formie algebraicznej, jeżeli nam potrzebne, to jest to minus 4, 3, 2, 6 ampera. Dobrze. Mamy I6, możemy obliczyć Możemy obliczyć I5. I5 plus I2 to jest I3. I5 plus I2 to jest I3. Prawo Kirchhoffa. Mamy obliczyć I5. I5 to jest I3 minus I2. I3 obliczyliśmy. To jest 0,67 minus J 4,775 minus I2. I2 to jest minus 2,445 plus J 3,686. I5 będzie, gdzie obliczyłem I5? I5 to jest minus 1,775 i minus J 1,086, to znaczy to jest 2,08 i argument minus 148,52 amper. Piszemy I5, wynik to jest 2,08 i minus 148,52 amper w formie algebraicznej minus 1,775 minus J 1,086. Dobrze. Obliczyliśmy I5, zostało nam I7. I7, I4 to jest równo I1, I7. I6 piszemy prawo Kirchhoffa, ten węzeł. I6 równa się I5 plus I7. I7 jest połączenie teraz tu. I7 to jest I6 minus I5. I6 mamy tu 3, 5, 7 minus J 4, 3, 26 minus I5, który obliczyliśmy, plus 1, 7, 7, 5 plus J 1, 0, 8, tak? I to znaczy to jest I7 obliczyłem gdzieś, tak? To jest 5, 34 i to minus to na minusie minus J 3, 24 w formie wykładniczej to jest pierwiastek to do kwadratu plus to do kwadratu to jest 6, 25. Argument będzie ujemny, to jest arctangent Tego podzielić przez tego, to jest minus 31,2 stopni amper. Obliczyliśmy wszystkie prądy. Jest troszkę dużo obliczeń. Ja myślę, że warto. To jest trening, jak używać liczb zespolonych. To jest bardzo ciekawe. Albo możecie używać też prąd oczkowych. Możecie pisać jeden wzór, drugi, trzeci i rozwiązywać. Macie trzy niewiadome i możecie też obliczyć, używając metoda Kramera. I tyle miałem do powiedzenia i dziękuję bardzo.